Yo, siemanko, z tej strony ja, Bobrinka. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, jesteśmy u Gwiazdka Gracza. Tutaj macie już łapeczkę z Gwiazdy Gracz. Radziłbym, możecie do niego wbijać, zostawić łapeczkę. Miał lekkie problemy. I będziemy dzisiaj oglądać sobie film o evencie, bo mi się nie nagrało. To zaczynamy. Już jest Galactus. Galactus się powoli wychłaniam. Come here, boy. Dawaj, Galactus. Galactus coraz bliżej, coraz bliżej. Jest system po lewo tutaj na takim takim niebieskim, jak to się nazywa, takie metalowe hangar, hangar metalowy, tak. Hangar metalowy. Galactus jest coraz bliżej. Myślałem na razie, że to było po prostu jakaś mgła Galactusa, ale jednak to był sam Galactus. Jedną pięść zacisnął. Zaraz powinien drugą pięść zacisnąć. Akurat tutaj kolega nam nie pokazał. On jest taki rozgniewany, strzeżcie się. Ja mówię, o, czuję głód. Ja mówię se w ogóle z mnie nie walnął zaraz z lepy. Tak wiecie, tak dał mi po prostu taką lepę. O, idzie powoli. I ja mówię, nie, nie dawaj mi lepy, nie dawaj. Po czym ja zaraz patrzę, a on mi, on mi, on mi wali lepę. On mi wali po prostu taką lepę. Właśnie tu byłem na tym hangarze, tutaj po lewo, co był przed chwilą widziany. I właśnie dostałem takie, taką lepę. Po prostu. I Quinjet, co się stało z naszym statkiem? Z naszym statkiem nie wiadomo, co się stało. Też byłem po tej stronie mapy. I, hej, witaj na imprezie. Jakiś lag. Hej, witaj na imprezie. Eee, O, proszę. Hej, witaj na imprezie. Jesteśmy już. Potrzebujesz plecaka odrzutowego. Daj nam plecak, proszę. Galactus nie może pochłonąć punktu zerowego. Masz chwilę, nie? I Galactus aktualnie nas prawie złapał. Ale on punkt zerowy wali na dziurę. Co się dzieje z tym czymś? No i znowu nam internet. W ogóle coś się dzieje z moim internetem. Dobra, aktualnie Galactus teraz dziurę pochłania. I co się dzieje? Dziura. U, nie marnuję czasu. Okej, odczyt energii szaleją. Co się dzieje? Dlaczego mi to przewinęło tak? Odczyty, odczyt energii szaleją. O, jeśli się nie mylę, jeśli Galactus nadal będzie tak szybko pochłaniać punkt zerowy E, całkowicie załamanie rzeczywistości zastąpi za. Chwileczkę, otóż. Umiesz prowadzić busa bojowego? Co nie? Zaczynamy transport. Teraz. No to ruszamy. Biały ekran, co się dzieje? W busie jesteśmy. Totalnie. Jakieś niebie zielone cośki. O, Iron Man. No dobra, pozwoliłem sobie trochę zamajstrować wa waszej rzeczywistości. Nic wielkiego, schowałem całą tą waszą pętlę czasową, stworzyłem kilka miliardów klonów busa bojowego i zmieniłem je w potężne bomby. To bardzo dobrze, musimy nakłaniać Galactusa, by pochłonął jak najwięcej busów, zanim upora się z punktem zerowym. Jeśli dojdzie, jeśli wszystko dojdzie później, otworzy się portal. Hej, patrz, drony bojowe. Uroczo, wiesz, miałem nadzieję, że będzie powód, by wprowadzić działa laserowe busa bojowego. Wypróbuj. I can game over. Oj, bym zapomniał, laser nie zranił wielko z dronem powinien rozprawić się bez trudu. Strzelił w dron, dobrze, dobrze. Bum, bum, no proszę, masz Drake, strzelaj celnie i próbuj nie eksplodować.
Tutaj Galactus coś robi. Jak się nim kieruje, nie miałem okazji go przedstawić, a więc może się prowadzi się trochę jak, jak autobus. O, coś robi z tym punktem. Powoli coraz zanika ekran. Trzęsienie jest, powiedziałem entuzjazm, ale przypominam, że kierujesz bombą, więc uważaj trochę. Bomba. I wchłania nas chyba. Tak, Galactus nas wchłania. Oj, wow, przepiękny widok i zły znak. Musimy odciągnąć go od punktu zerowego. Wchłania nas do punktu, ale okej, ale ja, ja nie panikuję, ale wydaje mi się, że cię zauważył. Aj, blondasku, mam tu busa. Nie bawię się, przekieruj twój niezwykły wóz wojenny. Thor nam pomaga. Istny jarmark. Kierowca, zabieramy się na jego ramię. Po prostu leć dalej na północ, postaramy się nie panikować, ok? I lecimy w jego rękę. Teraz. Zła wiadomość, Galactus na pewno chce się do, chce cię dopaść. Dobra wiadomość, naprawiłem radio. No i to jest właśnie pozytywna wiadomość. A nie jakieś... <laughs> Po co komu jakiś Galactus nas zniszczy, jak radio działa. Przecież. Tutaj trzeba było po prostu strzelać teraz te boty. Bum, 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 bum. Galactus coś robi, ale nie wiem. Długo dosyć on ten punkt zerowy wsysywał. Jakbyście nie wiedzieli, to ja możliwe, że jeszcze dzisiaj będą dwa odcinki. Ten będzie pierwszy, a kolejny to będzie z nowego karnetu. Wow, wykrywam sporo robotów. Okej. Bokobrody, myślisz, że możesz nam pomóc? Bokobrody. Tylko mnie tam podrzuć koleś. Bokobrody, dawaj bokobrody. Wolverine. Lecimy jak Superman. Teraz trzeba coś tu. Miłej zabawy jest wasz. Chyba złapał przynętę. Zabieramy cię stąd. Jeśli to zadziała, wszyscy wrócimy skąd przybyliśmy. A jeśli nie, cóż, nieźle się bawiliśmy, no nie? Tak czy inaczej, dobra robota. O nie, ale dużo tutaj busów leciało.
A, i go zjadł. Dlaczego to mi ciągle przemieta? Tak czy inaczej, dobra robota. Zjada wszystkie busy. I co się dzieje? Ale zielono mu się... Nie, to niemożliwe. To niemożliwe. I wybucha jakimś... A, to wyglądało, jakby on się po prostu rozwalił. Galactus. Tak totalnie, że już by nie powrócił. On tam w szczelinę chyba wpadł. Udało się. Dziękuję, kierowca. Jakby w szczelinę wpadł. I teraz... To widzimy się w następnym sezonie. Czarna dziura. I tutaj tak naprawdę jest czarna dziura. Zaraz powinno być coś jeszcze. Jonesy. Jest Jonesy. Jonesy leży i budzi się z jakiegoś teraz strasznego snu. I co to było? Nikt tego nie wie. Come here. Czarna dziura. Teraz jest ogólnie czarna dziura. Przez jakieś dwadzieścia sekund, przez jakieś, nie wiem, nawet więcej. Tu mamy. I dopiero tutaj jest coś ciąg dalszy nastąpi w piątym sezonie. W sezonie piątym, tak. Fortnite sezon piąty. Zaczyna się za. I właśnie tak wyglądał event. Więc trzymajcie się i cześć.